Witam Cię serdecznie w moim podcaście Tato na Wyspach Magis. Ja nazywam się Piotr Zagorowski i prowadzę blog tato na wyspach kropka co. Słowo magis natomiast to łacińskie słowo oznaczające więcej, bardziej, pełniej. Jest jednym ze sztandarowych pojęć z duchowości ignacjańskiej, gdzie oznacza odkrywanie swojej misji życiowej i życia w pełni swoich możliwości. Do swoich audycji zapraszam ciekawe osoby, aby wspólnie zastanawiać się, jak być dobrym rodzicem i jak przekazywać dzieciom to, co najlepsze. Ale poruszam też i inne tematy, jak choćby związane z moimi pasjami, czyli tematy technologii, motywacji i muzyki. No bo przecież nic tak nie zaraża jak rozmowa o tym, co nas kręci, co jest naszym hobby, co jest dla nas, no właśnie, magis. Witam Was serdecznie po raz kolejny w moim podcaście. Są wakacje, nagrywam więc podcast taki trochę wakacyjny, bowiem o rowerach. E, lubimy jeździć na rowerach, bardzo, bardzo dużo i często ostatnio jeździmy, e, tudzież indywidualnie, ale także całą rodziną, bardzo to lubimy. Ale zajęło nam to bardzo długo czasu, żeby te rowery kupić. Kiedyś, dawno temu mieliśmy rowery, jak jeszcze mieszkaliśmy w Polsce i praktycznie od zawsze chcieliśmy mieć rowery tutaj, w Anglii, ale jakoś tak się złożyło, że od decyzji, którą podjęliśmy, do realizacji upłynęło bardzo dużo czasu. Za dużo, za dużo czasu. I są takie projekty, których realizacja właśnie zajmuje, no nie wiem, miesiące albo nawet czasami lata, jak w tym przypadku. Nie ze względu jednak na stopień ich komplikacji, no bo jak skomplikowane może być pójść i zakup rowerów, czy też, nie wiem, zasobów, czasu i tak dalej, i tak dalej. W tym wypadku i w wypadku takich tego typu rzeczy, które się ciągną, winy raczej szukałbym po stronie <laughs> osób wykonujących dane zadania, tudzież, nie wiem, braku skupienia, trochę motywacji, po prostu wykonania tych projektów. I dziś właśnie chciałem Wam opowiedzieć nieco o tym projekcie moim rowerowym, który powinien, nie wiem, zająć maksimum tydzień. No, nam zajął, mi zajął, biorę całą odpowiedzialność na siebie, mi zajął on prawie dwa lata.
I oto dlaczego. Chciałbym podzielić się z Wami taką trochę retrospektywą. Robiłem sobie tak ostatnio, ponieważ się nad tym zastanawiałem i postanowiłem nagrać podcast, ponieważ może się to komuś przydać, jeśli będzie, nie wiem, podobnie zastanawiał się nad tym, co ulepszyć w swoich projektach, co ulepszyć w rzeczach, które chcę pchnąć jakoś naprzód, ale nie zawsze idą. Po pierwsze, zastanawiałem się nad pytaniem, czy to było dla mnie ważne. Dobrze jest od tego zacząć jakikolwiek projekt, zwłaszcza przy planowaniu rocznym, bo jak potem jeszcze za chwilę o tym opowiem, chodziło o to, że to był taki plan, który planowałem sobie na rok z góry. Czyli zakup rowerów to był jeden z większych projektów, które chciałem zrealizować w tym roku. No i tak, czy to było dla mnie ważne? Od tego pytania w ogóle zacząć należy planować, aczkolwiek tak naprawdę to jeszcze nie jest planowanie. To jest po prostu uświadamianie sobie, czy dana rzecz do kupienia, zrobienia, wykonania i tak dalej, czy dany projekt jest po prostu ważny dla mnie i dla moich blisku, bliskich. Warto odpowiedzieć sobie też na pytanie, dlaczego dana rzecz jest ważna. Niektórzy proponują nawet pójść dalej i spróbować odpowiedzieć sobie na pytanie dlaczego aż pięć razy. Czyli na przykład, dlaczego dla mnie zakup rowerów jest ważny? No, zakup rowerów jest dla mnie ważny, bo chcę jeździć z całą rodziną na rowerach. Dlaczego chcę jeździć całą rodziną? No, bo chcę spędzać razem czas aktywnie. Dlaczego? No, bo chcę być wysportowany, chcę, żeby moja rodzina też była wysportowana i tak dalej, i tak dalej. Czajcie, nie? W ten sposób docieramy do, tak naprawdę do rzeczywistej motywacji. Jeśli bowiem coś jest, nie wiem, pobudką, jakimś odruchem, albo czasami działamy, żeby się komuś przypodobać, prawda? Oni mają rowery, my też chcemy mieć rowery, oni mają lepszy samochód, my też chcemy mieć lepszy samochód. My tak działamy, ja tak działam. Dlatego warto sobie odpowiedzieć na pytanie dlaczego i warto iść, jak gdyby brnąć w to, no kilka tych, tych, tych dlaczego coraz głębszych. Z reguły właśnie jeśli jest to taka pobudka albo no, jest to jakieś płytkie uzasadnienie, no to odpadniemy przy tym kolejnym, prawdopodobnie pierwszym albo drugim dlaczego. Dla mnie posiadanie rowerów dla całej rodziny było ważne i jest ważne. Nie zapisałem tylko właśnie dlaczego i to spowodowało, że przez długi czas to zadanie leżało gdzieś tam w odmętach bieżących planów, ale o planach jeszcze za chwilę. No i właśnie, drugi punkt, jaki sobie zapisałem, to planuj, ale mądrze.
Jakiś czas temu zacząłem planować cały rok z góry. Raz w roku planuję najważniejsze projekty i najważniejsze zadania, jakie chcę zrealizować podczas następnego roku. Tak było też właśnie kilka lat temu. Jednym z projektów, które chciałem zrealizować, to był projekt zakupu rowerów dla całej rodziny. Niestety, jako nowicjusz takiego, tego typu planowania, jak gdyby całego roku z góry, wrzuciłem wszystkie te zaplanowane rzeczy do jednego projektu, który się po prostu nazywał Plan na ten dany rok. Plany na ten dany rok. Zgodnie ze sztuką planowania i rozliczania się z postępu, raz na czas oczywiście zaglądałem do tych swoich notatek i wiedziałem, że mam w planach zakup rowerów. Tylko że nic z tym nie robiłem. On sobie tam był, ja sobie go rewidowałem raz na czas, raz na kwartał, raz na kilka tygodni nawet. Rowery były po prostu jednym z zadań na tej liście, długiej, niedługiej, jakiejś tam liście rzeczy do wykonania na dany rok. Tak było do czasu, kiedy zdałem sobie sprawę z tego, że tak naprawdę zakup rowerów jest zbyt ogólnym zadaniem. To nie jest w zasadzie zadanie, które można wykonać bezpośrednio. Tak naprawdę to jest cały projekt sam w sobie. I prawdopodobnie pierwszym zadaniem jest po prostu rozejrzenie się, jakie są w ogóle rowery, jakie nam będą odpowiadać, gdzie można je kupić, gdzie można je wypróbować i tak dalej, i tak dalej. Tam jest dużo zadań w samym tym większym zadaniu, w samym tym większym projekcie. Aby do tego, jakby się do tego jakoś zabrać, trzeba będzie podzielić to na coś, co można wykonać, od czego można zacząć już jutro, już dzisiaj, już teraz. Co można będzie odznaczyć jako, nie wiem, wykonane, aby przejść do kolejnej wykonywanej czynności i przy okazji mieć satysfakcję z postępu w wykonaniu większego zadania czy większego projektu. Czyli tak, zaplanowałem, ale trochę zbyt ogólnie, nawet bardzo zbyt ogólnie. Mało precyzyjnie i przede wszystkim brakło czegoś, co w metodologii Getting Things Done nazywa się następnym krokiem. Czyli właśnie czynnością, która jest na tyle mała, konkretna i wykonywalna, że zrobienie jej przybliży nas natychmiast do tego większego celu. Choćby nie wiem, jak ten większy cel był odległy. Ale zrobimy coś tu i teraz, chociażby to było zaplanowanie, gdzie można jechać i sprawdzić te rowery. Kolejną rzeczą, którą sobie zapisałem, to jest sprawa budżetowania, czyli czym mnie na to w ogóle stać.
Okazało się, że w zasadzie budżetowania brakło, bo rower może kosztować zarówno kilkaset złotych czy funtów, jak również, no właśnie, tak naprawdę górnej granicy chyba nie ma, choć jak zapewnia mnie mój znajomy, dla którego rowery to coś więcej niż tylko rodzinne wycieczki do lasu, podobno górna granica Wielkiej Brytanii to dziesięć tysięcy funtów. dziesięć tysięcy funtów, czyli w zasadzie można by kupić sobie za to samochód. No tak, ja nie brałem pod uwagę takiego wydatku, ale mój problem polegał też na tym, że ja nie brałem w ogóle pod uwagę żadnego wydatku. Nie wiedziałem, czy chcę rowery używane, czy nowe. Ile w ogóle kosztują rowery w Anglii w takiej rozsądnej półce cenowej, co to znaczy w ogóle rozsądna, prawda? Po prostu jak dobiera się rowery, czy do wzrostu, czy, czy do ilości przejechanych kilometrów, szosowe, górskie i tak dalej. Ja nie miałem o tym zielonego pojęcia. Dla mnie rower to były dwa koła, rama i pedały i łańcuch, żeby jechać, prawda? Czyli widać więc, że po raz kolejny w jakiś sposób strzelałem sobie w kolano ze swoim zbyt ogólnym postanowieniem kupnem, kupna jakiegoś tam roweru za jakąś tam kwotę. Czyli co? Czyli nie wiedziałem, czy mnie stać na rower, ani dla mnie, ani dla mojej rodziny. Potem uświadomiłem sobie jeszcze, że przecież moja córka, która wtedy miała około dwóch lat, potrzebuje raczej siodełka niż osobnego roweru. Czyli w kwestii budżetu pomogło mi założenie subkonta, a dokładnie czegoś, co na kontach Revoluta nazywa się safe'em, czyli taką osobną, osobnym takim właśnie jakby subkontem z możliwością ustanowienia stałych opłat dziennych, które automatycznie pobierane są z konta głównego. Czyli na przykład co dzień automatycznie na to subkonto przelewa się tam, nie wiem, dwa czy pięć funtów, które sobie definiujemy, jaka to jest kwota, którą codziennie pobiera nam z danego konta. Inną dodatkową opcją oszczędzania jest możliwość zaokrąglania takich bieżących wydatków. Czyli na przykład idziemy na kawę, płacimy tam dwa i pół funta i do pełnego, do trzech funtów się zaokrągla i pięćdziesiąt pi jest pobierane i przelewane na to konto oszczędnościowe, na ten safe tak zwany. Czyli po prostu te ekstra drobne przelewają się na to konto oszczędnościowe i w zasadzie jest to dość sporo, bo dość sporo jest tych małych wydatków. Małych, nie małych, ale ziarko do ziarka, ziarnka, jak to się mówi, i zbierze się miarka. Tak samo było tutaj. Podobno konto Revolut ma dobre przeliczniki, jeżeli się podróżuje. Ja go używam w tym roku, więc za jakiś czas może się uda coś podsumować nawet. Działa super rewelacyjnie, bardzo szybko się przelewa między kontami. Ja z żoną korzystaliśmy w tym roku z tego dużo.
Ale takim dodatkowym, dla mnie przynajmniej dodatkową usługą było właśnie to możliwość zakupu rowerów i oszczędności na te rowery poprzez to subkonto. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o budżet. Kolejna sprawa to, że impuls nie zawsze jest zły, tak sobie zapisałem. Zwykle robienie czegoś pod wpływem impulsu nie jest polecaną strategią, a już szczególnie jeśli chodzi o zakupy. Jednak tym razem konkretna decyzja o zakupie rowerów, naszych rowerów, przyszła właśnie pod wpływem impulsu. Była to jednak przygotowana improwizacja. Już, już widzę, jak pytacie, że co, improwizacja nie może być przygotowana, to po pierwsze, a po drugie, co ma piernik do wiatraka. Otóż już tłumaczę. Jak zrobić tak, żeby się dodatkowo zmotywować? Jak już zrobiłem porządny projekt z zadaniami i kolejnymi krokami, wszystkie tam rzeczy zgodnie ze sztuką projektowania, getting things done i tak dalej, <clears throat> zaczęliśmy z żoną rozpowiadać swoim znajomym o swoich planach. Czyli po pierwsze była to dodatkowa motywacja. Słyszycie te pytania, prawda? Ilekroć spotykacie się ze swoimi znajomymi, których wciągnęliście w dany projekt. Jak? Macie już te rowery? No nie, wciąż się zastanawiamy. No tak, tak, to już czwarty miesiąc. I tak właśnie było. A po drugie, wśród naszych znajomych są ludzie, którzy znają się bardziej na rowerach i pomysł był taki, żeby ich trochę wykorzystać. A dokładnie to wykorzystać ich wiedzę właśnie w zakresie znajomości rowerów. I tak też się stało. Pewnego dnia jedna z naszych znajomych poinformowała nas, że w sklepie u nas na High Streetie, w naszej wiosce, jest wyprzedaż rowerów. I co? Godzinę później byłem tam, przymierzałem, konsultowałem, porównywałem. Około dwóch godzin później klikałem już na ich stronie internetowej, zamawiając konkretne modele dla nas wszystkich. A tydzień później odbierałem swój rower. Przyjechałem na nim do domu, poszedłem na piechotę z powrotem po rower swojej małżonki, aby znowu nim wrócić do domu. Dzień później zakupiłem fotelik dla drugorodnej, czyli dla naszej córeczki i montowanie wszystkich, takie montowanie na samochód, bo jednak trzeba było te, te rowery gdzieś zawieźć do lasu. Nie chcieliśmy jeździć z dziećmi po drogach takich bardziej ruchliwych, dlatego postanowiliśmy jeszcze zakupić właśnie takie montowanie, bagażnik, tak się to nazywa chyba, na nasz samochód. A już w kolejny weekend pojechaliśmy na naszą pierwszą wycieczkę rowerową. I było to mniej więcej dwa lata po tym, jak zaświtał mi w głowie pomysł wycieczek rowerowych, rodzinnych wycieczek rowerowych. I jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć i ona się właśnie nazywa Jedna Rzecz. O co chodzi? To jest tak naprawdę tytuł książki, którymi, której autorami są Gary Keller i Jay Papasan, tak się to chyba czyta. I pozwólcie, że przytoczę oficjalną część, oficjalną zapowiedź tej książki, jaką znalazłem na ich stronach. Chcesz więcej? Więcej pieniędzy, czasu i satysfakcji z życia, a zarazem chcesz mniej. Mniej pracy, mniej obowiązków i stresu. Autorzy z listy bestsellerów New York Timesa, Gary Keller i Jay Papasan, uczą, w jaki sposób koncepcja jednej rzeczy może całkowicie zmienić podejście do każdej dziedziny życia, wpłynąć na dodatkowe wybory, doda- dokonywane wybory i odnoszone rezultaty. Czasami twoją jedną rzeczą będzie pierwsza rzecz na liście. Czasami to będzie jedyna rzecz. Ale zawsze to właśnie ona przyniesie niezwykłe efekty. Jaka jest twoja jedna rzecz? No właśnie, brakło tego w odpowiedzeniu sobie na to pytanie. Ja zapraszam do lektury tej pozycji, bo według mnie w dzisiejszych czasach króluje błędne podejście do produktywności, które zakłada i wręcz nawet promuje wielozadaniowość, błędne operowanie priorytetami. Priorytet, przepraszam, priorytet powinien zawsze występować w liczbie pojedynczej, prawda? Masz tylko jeden priorytet. Jeżeli masz dwadzieścia priorytetów, no to co jest twoim priorytetem? Musisz mieć jedną rzecz, jedną. I ogólnie w dzisiejszych czasach yy, brak skupienia na wykonywanych czynnościach to jest norma. Wszystkie gadżety, wszystkie programy, wszystkie aplikacje są tak stworzone, żeby walczyć o twoją uwagę, żeby walczyć, jak gdyby rozpraszać cię z tej jednej rzeczy. Jeżeli zaczynasz coś robić, coś wyskakuje, prze-, przełączasz się, potem do tego wracasz, tracisz piętnaście minut, albo czasami godzinę i tak dalej, i tak dalej. I właśnie brak skupienia i należytego czasu, jaki powinienem poświęcić na zaplanowanie, realizację i doprowadzenie całego przedsięwzięcia do celu, a w zasadzie linii startu dla naszych rowerów, był głównym powodem, dla którego ten projekt ciągnął się tak żenująco długo.
Chyba tak naprawdę nie była to dla mnie ta jedyna, ważna w danym momencie rzecz. Może nawet nie chyba, tylko na pewno. Może dlatego, że trochę też bałem się tych wycieczek rowerowych. Ale to już jest historia na osobną opowieść. Torpedowałem po prostu samego siebie. I podsumowując już nieco, warto jest planować, ale trzeba to robić z głową. Kilka lekcji i wniosków, jakie wyciągnąłem z przygody rowerowej, zanim dojechałem na start, nie mówiąc już o mecie, to między innymi następujące. Zastanów się, czy dana rzecz jest dla ciebie ważna. Odpowiedz sobie i najlepiej zapisz też, dlaczego dana rzecz jest ważna. Najlepiej pięć razy. Użyj odpowiednich narzędzi i projektów zgodnie z kalibrem danej rzeczy. Jeżeli coś jest duże, jeżeli coś jest projektem, to nazwij to projektem. Nie nazywaj tego zadania i nie wrzucaj to do, jako, jako jedno z zadań do większej listy. Nigdy się tego nie pchnie. Musi być następna, kolejna mała rzecz. Jeżeli projektujesz rok, no właśnie, to prawdopodobnie ta myśl i idea, która wydaje ci się prostym i szybkim zadaniem, to jest jednak duży projekt, który zajmie czas, który trzeba zaplanować i spędzić trochę czasu planując go. Każdy projekt powinien mieć listę zadań, przynajmniej kilku, a już w minimalistycznej wersji powinien mieć tak zwany kolejny krok. Nawet jeśli jest to po prostu wyszukaj informacji, zapytaj znajomego, zrób research i tak dalej, i tak dalej. Wracaj do listy zadań i listy projektów regularnie, przynajmniej raz na tydzień. Rób podsumowanie tygodnia, zastanawiaj się, zadaj sobie pytanie, czy dana rzecz jest jeszcze ważna dla mnie. Jeżeli tak, to co jest kolejnym krokiem? I na koniec zastanów się dziś, co jest twoją jedną rzeczą, nad którą powinieneś teraz pracować, którą powinieneś teraz wykonywać i nad którą powinieneś się teraz skupiać. To tyle, jeśli chodzi o moją retrospektywę z projektu rowerowego. Mamy już te rowery, jeździmy, prawie co tydzień jeździmy na jakąś dłuższą trasę. Ja czasami na lunch wyskakuję sobie na rower, przejechać się kilka kilometrów, kilka, kilkanaście, może jednak kilka. Jednak te rowery są i jest naprawdę fajnie, aczkolwiek no, było żenująco długo. Dlatego mam nadzieję, że wnioski, jakie wyciągnąłem z tej swojej żenująco drugiej historii rowerowej przydadzą się w jakiś sposób Tobie. Daj znać w komentarzach, czy masz podobne historie może, może jak sobie radzisz z tym. Myślę, że warto się tym dzielić. Myślę, że warto o tym e, rozmawiać i warto się po prostu przyznawać do czegoś takiego. Ważne, żeby jednak dopiąć wszystko do końca, prawda? Jesteśmy w końcu facetami i jak obiecamy, że naprawimy kran, to nie trzeba nam co sześć miesięcy przypominać, żeby ten kran naprawić. Pozdrawiam Was magisowo, trzymajcie się, na razie, hej.
I to już wszystko, co przygotowałem dla Ciebie w tym odcinku mojego podcastu. Wszystkie informacje na temat wspomnianych w nagraniu osób, wydarzeń czy stron internetowych znajdziesz w notatkach. Notatki natomiast do tego odcinka, jak również wszystkich poprzednich odcinków, możesz znaleźć pod adresem tatonawyspach kropka co łamane przez podcast. Tam znajduje się również link do subskrypcji podcastu Tato na Wysłach Magis na iTunes oraz innych platformach podcastingowych. Jeśli znajdziesz chwilę i uważasz, że warto, zapraszam do podzielenia się swoją opinią i dodania recenzji i gwiazdek na iTunes. W ten sposób podcast będzie bardziej widoczny i dotrze do większej ilości osób. W zależności kiedy słuchasz tego nagrania, życzę Ci miłego dnia lub miłego wieczoru. Do usłyszenia, pozdrawiam Cię magisowo.